Każdemu z nas zdarzyło się kiedyś przy nowo poznanej osobie poczuć to coś, tą niebywałą swobodę i poczucie więzi. Czas jakby spowalnia, a my mamy głębokie wrażenie, że znamy tę osobę bardzo dobrze. Zupełnie jakby nasze dusze znały się od zawsze. Czujemy, jakby ten ktoś uzupełniał nasze słowa i odzwierciedlał nasze wnętrze. Czujemy, że nadajemy na tych samych falach. Często towarzyszy temu uczucie intymnej więzi, wybiegającej daleko poza samą seksualność, czasami nawet bez względu na płeć. W innych przypadkach wchodzimy z kimś w relację, która rozpoczyna się od niesamowitego przyciągania fizycznego. Jesteśmy wręcz ekstatycznie owładnięci przyciąganiem do partnera czy partnerki. Mamy wrażenie, że każde zbliżenie fizyczne to głęboka podróż w duchową przestrzeń, nawet jeśli w życiu codziennym ta osoba wydaje się nas krzywdzić. Jeśli kiedyś tego doświadczyłeś, to zostań ze mną do końca, a dowiesz się, z czego wynikają takie relacje dusz. Ja nazywam się Krzysztof Bartoszewicz i witam Was na moim kanale. Tym materiałem chciałbym otworzyć małą trylogię opowiadającą o połączeniach występujących między duszami. W dzisiejszym odcinku nawiążę do kompatybilności energetycznej. W kolejnych natomiast dowiecie się również o pamięci inkarnacyjnej dusz oraz o przysięgach występujących pomiędzy nimi. Czym jest kompatybilność energetyczna dusz? Jak wiemy, wszystko we wszechświecie jest energią zawierającą się w swojej formie. Dusza sama w sobie jest połączeniem potężnej energii oraz wyższej świadomości, która w drodze rozwoju swojego nabiera pewnego rodzaju charakterystyki. Każda dusza ma swoją unikatową emanację wynikającą z jej doświadczeń zebranych w procesach ewolucji inkarnacyjnej. Choć ta emanacja jest niepowtarzalna na skalę kosmiczną, to jednak między duszami zdarzają się podobieństwa. Czasami wynikają one z podobnych doświadczeń, które dusza przeszła, a czasami, tak jak harmoniczna w muzyce, choć bywa różna, to wchodzi w rezonans z inną duszą. Kompatybilność wynika z podobieństw, ale też i różnic, które wzajemnie się uzupełniają. To zdolność do wchodzenia w proces i zrozumienia, uzupełniania się tym. Choć podobieństwa się przyciągają, to kompatybilne dusze często bywają od siebie różne. Spasowują się one ze sobą niczym dwa puzzle. Kompatybilność dusz nie oznacza wcale połączeń inkarnacyjnych, wspólnej przeszłości czy jakichkolwiek innych form zależności. Często są to zupełnie obce nam dusze, a jednak tak bardzo do nas pasujące.
Prawo emanacji i rezonansu przyciąga nas do siebie. W naturze wszystko znajduje swój czas i swoje miejsce. Zdarza się, że dusze kompatybilne spotykają się ze sobą w okresach najwyższej potrzeby, kiedy potrzebujemy wsparcia czy popchnięcia nas w rozwoju. Kiedy dusza zmaga się z jakimś problemem, a właściwie zmaga się z naszą własną krnąbrnością czy strachem przed nieznanym i nie jest w stanie sama nas popchnąć w jakimś kierunku, to wysyła w przestrzeń swoisty sygnał SOS z prośbą o wsparcie. Na taki sygnał odpowiadają dwa rodzaje dusz. Te z nami kompatybilne oraz te, z którymi łączy nas pamięć inkarnacyjna. O duszach związanych z nami pamięcią inkarnacyjną opowiem w kolejnym materiale. Ale co warto wiedzieć, to dusza, która jest z nami kompatybilna zawsze, ale to zawsze będzie dla nas dobra i pomoże nam wzrastać. Dusza kompatybilna nigdy nas nie skrzywdzi, nie wciągnie w trudną relację i nie zwiedzie nas na manowce. Dusza kompatybilna to wspaniały przyjaciel, doskonały mentor czy cudowny partner. To osoba, która nie będzie nas osądzać, choć gdy trzeba, to konstruktywnie wytknie nam nasze błędy po to, by nam pomóc. Relacja z duszą kompatybilną to często relacja na całe życie. A co warto też wiedzieć, to nie zawsze jest tu mowa o relacji partnerskiej. Nasza ludzka natura i chęć posiadania czasami sprawia, że intymnie zakochujemy się w duszy kompatybilnej, jednak to nie zawsze jest przedmiotem relacji. W duchowości głównego nurtu dusze kompatybilne są często określane mianem soul mate, czyli duchowym przyjacielem. Ja też jestem tego zdania, choć samo określenie można zastosować też do wspomnianych wcześniej dusz związanych z nami pamięcią inkarnacyjną. Co charakteryzuje dusze kompatybilne, to przede wszystkim niebywała czystość relacji. Wzajemne uzupełnianie się i zrozumienie. Często to właśnie taka przyjaźń, gdzie niepotrzebne są słowa. To taka forma relacji, gdzie choć nie widzimy się latami, to każde ponowne spotkanie jest wyjątkowe. Czas tu nie gra roli. Jeśli mielibyśmy myśleć o idealnej formie przyjaźni czy relacji partnerskiej, to dusze kompatybilne nadają się do tego idealnie. Nikt inny na świecie nie będzie w stanie nas zrozumieć tak głęboko i tak dokładnie, jak właśnie taka dusza. Często ta kompatybilność jest tak duża, że dochodzi między nimi do swobodnej komunikacji telepatycznej. Poczucie bliskości bez względu na czas i odległość. Jednak aby do tego doszło, musi najpierw dojść do spotkania takich dusz na polanie materii. Wystarczy jedno spojrzenie, aby rozpoznać tę kompatybilność. Jedyny problem, jaki może wystąpić w takich spotkaniach, to właściwie nieprawidłowe rozpoznanie. Trudno jest bowiem rozróżnić kompatybilność od pamięci inkarnacyjnej czy od podświadomego przyciągania wzorców partnerskich.
Jak skutecznie rozpoznać, czy ktoś faktycznie jest naszym soulmate'em? Przede wszystkim dusza kompatybilna nie przyciąga seksualnie na pierwszym planie, ani nie wstrząsa nami swoim zachowaniem. To zwykle spokojny proces poznawania i budowania więzi. Często szybki, a jednak pełen spokoju i poczucia bycia tam, gdzie powinno się być. I owszem, może pojawić się erotyzm i magnetyzm, jednak jest on bardziej budowany stopniowo i nie jest on na pierwszym planie. Przyjaźń, zrozumienie i wiele tego typu czynników są to głównym elementem. Dodam, że im bardziej jesteśmy wewnętrznie zharmonizowani, tym łatwiej nam rozpoznać prawdziwą naturę relacji. Najbardziej dokładną formą pomagającą nam określić, czy mamy do czynienia z duszami kompatybilnymi, jest oczywiście analiza wykonana przez specjalistę. Często są to analizy energetyczne lub odczyty na poziomie duszy. Moja autorska technika Soul Core Reading łączy w sobie oba te aspekty i pozwala na dokładne określenie zależności między duszami. Osoby chętne zapraszam oczywiście na sesję. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!